Siema widzowie, w dzisiejszym filmie pogramy sobie na Bedwarsach na drugim sezonie na A C M C. Przed rozpoczęciem tego odcinka chciałem was serdecznie zaprosić do subskrypcji kanału, ponieważ mało brakuje do dziesięciu tysięcy. No a jeśli wbijecie po tym odcinkiem sześćset łapek w górę, to zrobię konkurs na pięćset lucky bloków na dowolnym survivalu, a jakieś trzysta czterysta łapek to jest jakby kolejny e, odcinek za parę dni. No i jeszcze wbijajcie na mój Discord, ponieważ mamy tam prawie dwa tysiące osób. E, polecam wbić, no i bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Dobra widzowie, jesteśmy już na pierwszej ręce i tak naprawdę co się zmieniło jest to, że można wybrać e, drużynę, jakiej się chce po prostu e, grać, nie? W sensie chyba rozumiecie, o co chodzi. I tak, oprócz tego, z tego co słyszałem, e, dodali T N T jumpy i Fireball jumpy, więc myślę, że to też jest jakiś tam plus, bo e, na A C M C w pierwszym sezonie nigdy nie było mm, T N T jumpów oraz Fireball jumpów. Oprócz tego e, dodali jeszcze e, nowe mapy chyba, z tego co się nie mylę, oraz lobby, jak widzicie, jak możecie zauważyć jakby na początku, em, bo czy jest lepsze, czy jest gorsze, nie, nie mi oceniać, e, to po prostu zrobili i jest. Dokładnie. E, a co chodzi z tym w ogóle konkursem, bo mówiłem wam na wstępie, dlatego że e, dlatego, że jest właściwie nowy sezon na Bedwarsach i też dlatego, że nie było dużo streamów, e, właściwie w nowym roku z A C M C, chciałem po prostu, znaczy ogólnie, nie? Nie było za dawno, jakby nie było da, e, dawno konkursów oraz streamów. Chciałem po prostu, po prostu powiedzieć, że zrobię taki większy konkurs na sześćset H P w górę. Oczywiście trzeba napisać, e, na przykład mm, biorę udział. Oczywiście sub z dzwonem, łapka w górę i trzeba wbić na mojego Discorda. No i jeśli macie też TikToka, prosiłem też, żebyście zaobserwowali moje konto, ponieważ no czasami też wrzucam jakby shortsy i to są też na YouTubie, więc myślę, że warto zasubować, e, znaczy zasubować i dać łapkę, e, i zaobserwować e, mojego TikToka. Oczywiście tam mam o wiele mniej obserwacji niż na YouTubie, ale no e, założyłem TikToka tylko dlatego, żeby, żeby po prostu wrzucać e, shortsy na, e, takie same jak na YouTubie. Tylko czekajcie, tutaj e, czer-, czer-, czerwona idzie właściwie do tam, do niebieskiego, do sąsiada, więc e, po prostu pójdziemy. E, no, a jeśli będzie na przykład trzysta czterysta P w górę, e, to za parę dni pojawi, pojawi się e, kolejny odcinek na kanale, więc e, chcę po prostu też troszeczkę też rozruszać kanał, żeby, żebyście mieli więcej jakby odcinków e, na kanale i w sumie to tyle. Mm, Czekajcie, zrobimy sobie tak, że e, kupimy sobie T N T i I kupimy sobie jakby, czekajcie, już myślałem, że rozwalają beda. E, I sobie po prostu pójdziemy szybko tam do, e, do, do różowego. Czekajcie, czy różowy jest, bo chyba... Nie, dobra, nie ma. Nieważne. To ja po prostu widzę, że tutaj już e, zielony się tam chyba tam dobudowywuje. No więc e, poczekamy sobie na niego. Mm. A on chyba nie ma żadnego tam jakiegoś, więc myślę, że możemy wygrać na spokojnie, tylko e, musi dobudować i i i, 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 i czekać, rozwalę go tylko. O, pół serca, nice. Kurde, ale właściwie czemu mnie ten... Dobra, czekajcie, pójdziemy sobie do bazy. Coś mi się wydaje, że... Że chyba coś... Mamy tu ulepszenia. A nie mamy. Dziwne. Wykupiłem, ale nie byłoby go. Nie wiem czemu. Aha, na przykład tutaj już jest. Aha, czyli na przykład chyba jak się kupi po prostu jakiś miecz, dopiero jest, bo jakby wcześniej nie było go tak jakby. Trzeba by jakby kupić miecz e, i dopiero. Chociaż też myślę, wydaje, że bardzo e, ciekawe e, ze strony A C M C, naprawdę. Czekajcie, pójdziemy sobie tutaj i no i sobie po prostu po emeraldy. Więc przypominam wam o konkursie, jeśli chcecie wziąć udział w, w konkursie, to zostawcie łapeczkę w górę, suba, no i też e, wbić na mojego Discorda, napiszcie biorę udział. E, no i w sumie tyle. I czekajcie, sobie zrobimy tak, że zrobimy sobie beda tym zielonym. Zrobimy sobie tak. I sobie pójdziemy do nich na spokojnie. Okej. Czekajcie, tutaj już tutaj widzę, że e, czekaj, bo ucieka, ucieka, czy Harry, czy on... Aha, teraz będzie... Aha, okej. Czekajcie, aha, dobra. Niestety nie udało się pokonać, bo tam miał żelazny mieczyk. Ale to nic nie szkodzi. Idziemy sobie tu, tu i kupujemy sobie tam potrzebne itemy. No i w sumie idziemy tam do niego rozwalić beda. Okej, już jestem praktycznie przy nich, tylko troszeczkę mi się Mm, ten, ale dobra, czekajcie jeszcze sobie. Aha, no to nieźle mnie załatwił. Okej, więc sobie po prostu poczekamy na niego i na w sumie na, e, na żelazo i sobie tam pójdziemy do nich, żeby rozwalić beda, bo mnie, no nie ukrywam, zdenerwowali mnie, więc e, a, a na przykład wam może, możecie na przykład napisać, jak wam mine, mine, minęły ferie, albo coś, bo e, czekajcie, tutaj już czekajcie. O, rozwaliłem go, nice. trzydzieści sześć golda, kurde, ale dużo miał tego golda, serio. Na szczęście to rozwaliłem, ale dobra. E, kupimy sobie mieczyk. Mm. No i trzeba, czekajcie, jeszcze te refy sobie kupić. E, bo po prostu mnie zabrakło, po prostu mam, e, wiecie, dobra, czekajcie, zrobimy sobie tak, że zmienimy sobie tutaj, o, czekajcie, żebym teraz nie spadł, więc e, dobra, sobie szybko pójdziemy i okej. No i sobie tam już szybko pójdziemy. I tak jak mówiłem, no możecie na przykład napisać, jak wam minęły ferie, albo wam e, minął ten czas, e, kiedy inni mieli ferie, albo jak wam minęły jakby zdalne, e, znaczy w sumie ten tydzień zdalnych, e, więc czekajcie, bo hmm, ja bym powiedział tak, że ja bym, okej, łóżko zniszczone i robimy tak, że e, tak, czekajcie, robimy sobie tak, to już mm, oni właściwie idą chyba, dobra, czekajcie, rozwalimy go, okej. Zjemy sobie rafa i, i sobie tam pójdziemy do niego. Zastanawia mnie to, czekajcie, sobie pójdziemy tak i sobie po prostu kupimy mm, zbroję, bo diamentową. I tak, e, co mnie też zaskoczyło, jest to, że e, na drugim sezonie, czekajcie, dobra, czekajcie, zrobimy sobie Okej, nice. Dobra, czekajcie, myślimy sobie, my tam, e, nie wiem czemu, ale nie piszę, ile killi mam, trochę dziwne, ale okej. Ile mam tutaj? Dobra, siedem. A czekajcie, mój team, nie, mojego teammate'a już nie ma. Mm, to tak. To sobie tutaj pójdziemy. No i e, pójdziemy sobie tędy, tędy, no i sobie w sumie kupimy tam jakąś, jakąś protection, czy coś, że po prostu jednak... A, bo oni tutaj są, dobra, no, jakby. Także kupujemy sobie miecz taki. Ja mam jeszcze tutaj pięć kolejne, że możemy sobie kupić. No i w sumie jeszcze sobie kupimy perełkę, żeby się jednak trochę teleportować do nich. Plus jeszcze mam pomysł, żeby sobie kupić jeszcze golemy. E, trzy golemy, akurat dobra. I no i protectiona. Ok, już mamy tam chyba dwójkę, ok. Sobie po prostu jeszcze by się przydało, widzowie, żeby kupić e, jakiś e, na przykład T N T. Ok. No i w sumie refy i idziemy tam do nich jeszcze. Dobra, możemy wygrać to. Także postaram się, żeby, żeby ten odcinek nie trwał za długo. E, więc no. Także zrobimy sobie. Czekajcie, zrobimy sobie. Aha, no trochę. Jak postawiłem golema tam, gdzie nie chciałem i po prostu to popsułem i widzimy się na kolejnej ręce. E, dobra, także widzowie, jesteśmy już na drugiej ręce. E, I no i jest trochę tych osób. Oczywiście teraz nie wybra-, wybrałem, e, jakby drużyny. I postaramy się na przykład w tym odcinku zrobić T N T Jumpa, ponieważ tak naprawdę kiedyś, e, znaczy może nie wiem, z pół roku temu, może trochę mniej, robiłem T N T Jumpy i oczywiście umiem, e, tylko nie wiem, czy na przykład zapomniałem, jak się robi, czy coś takiego, bo rzeczywiście czasami mi się wydaje, że Mogłem zapomnieć. Fireball jumpów nie umiem, a, ale no jeśli będziecie chcieli, to się po prostu nauczę dla was i zrobię jakby o, o tym jakby osobny odcinek, więc e, kupimy sobie e, miecz i trochę endstone'a, żeby to jednak troszeczkę zabudować lepiej i sobie po prostu pójdziemy i tutaj już czuję, że oho, już dobra, jednak ktoś chciał jednak zrobić T N T Jumpa, nie zrobił, teraz smutno trochę, ale okej. Okay. Także, także tam sobie rozwalimy, ja sobie też no szybko rozwalę i budowałem to jakoś e, endstone'em i jeszcze to wełną poprawiłem. No i w sumie poczekamy sobie na zbroję i pójdziemy sobie tam do nich, e, do sąsiadów. Mm, co jeszcze? Przypominam wam jeszcze o konkursie, czyli jak lubicie sześćset łapek w górę pod tym odcinkiem, to robię konkurs na pięćset lucky bloków na dowolnym survivalu, więc e, myślę, że warto wziąć udział w moim konkursie. I no i w sumie tam już idziemy tam do nich, rozwalić im beda. No i w sumie e, tyle. Aha, dobra, bo nie zauważyłem. Kurde, ale ja jestem normalny. Że kupię chociaż zbroję. E, dobra, czekajcie. E, kurde, nie zauważyłem tej przepaści nade mną, ale okej. E, pójdziemy sobie do nich, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. I no tak, rzeczywiście jest taka mała przepaść, ale jest. E, także e, w ogóle widzowie, mm, jak zauważyliście, e, jak zauważyliście, okej. A sobie mogę, czekajcie, tutaj. Czekajcie, postaram się, o, nice. Czekajcie, jeszcze sobie, aha, dobra, umarłem, no chociaż jeden. Dobra, nie ma już niebieskich. O, super nawet. Także sobie e, zaliczyłem tam parę killi. Oczywiście, nie, co jeszcze, żółty nie ma i bieli, bi, bieli nie, nie mają łóżka, więc sobie do nich też szybko pójdziemy. Oczywiście możecie też napisać w komentarzu, czy wam się podoba, że A C M C chociażby dał nową edycję. Co też mnie zaskoczyło, jest to, że e, gra dużo osób na drugiej edycji, na drugiej, na drugim sezonie. Bo tak to grało około stu graczy, a teraz gra, no widziałem tam na ogłoszeniach na Discordzie, że tam gra po, e, po pięćset osób, więc mi się wydaje, że e, zrobili e, mega postęp. Oczywiście moim zdaniem te drugie Bedwars, jakby ten drugi sezon jest o wiele lepszy od tego e, pierwszego, bo zdecydowanie mapy są, muszę powiedzieć, że troszeczkę lepsze. No i oczywiście więcej graczy i w ogóle więcej nowości. E, tylko ogólnie jeszcze z tego co wiem, to jeszcze chyba gadżety. Czy coś, znaczy w sensie było coś takiego, że można było chyba wybrać klasę, ale... Ale no nie wiem, nie wiem, bo chyba... Albo je, bo tam z tego co wiem, coś tam Mateo mówił na temat e, klas. Albo, że chyba ich już nie ma, czy coś takiego. Ale nie wiem, jakby to wyglądało, nie to wygląda, czy są serio rzeczywiście te klasy, czy nie ma. Więc... E, że no... Mm, tutaj widzę, że... Czekajcie, już się bałem, że ten, ale dobra. Dobra, czekajcie, pójdziemy sobie. Oczywiście tam chyba są... O, czekajcie. Czekajcie, czy serio mnie we dwóch biją, naprawdę? Także widzimy się na trzeciej i ostatniej ręce. Ehm, dobra, widzowie, jesteśmy już na trzeciej i ostatniej ręce i lipa trochę, bo jestem sam i większość osób jest jednak e, z kimś w parze, więc no ciężko będzie po prostu jednak wygrać tą rękę, chociaż będę się starał, więc dobra. To pierwsze co zrobimy, po prostu budujemy beda, żeby po prostu nie było. Mm. Żeby, żeby nikt tam nie zniszczył łóżka, to szybko, więc po prostu szybciutko budujemy łóżko i pójdziemy mo może czekajcie, bo to jest, mi się wydaje, że jest jakby nie renderuje się za bardzo. E, czekajcie, za, za chwilę sobie spojrzę, mm, czy jednak coś się popsuło, czy jednak się coś nie popsuło. Różnie to bywa, mm, więc czekajcie, jeszcze sobie ten e, wełnę buduję i sobie sprawdzę, bo jednak może render distance jest, e, nie wiem, jest za mały czy coś. Ale dobra, czekajcie, potem jeszcze chyba na górze, tak, dokładnie. E, także sobie pójdziemy szybko tu i sobie sprawdzimy. E, dobra, rzeczywiście było zmniejszone, było troszeczkę zmniejszone chyba, bo tam było chyba na osiem. E, teraz, no nie wiem, jakby to, czekajcie, jeszcze sobie tam mm, zwiększę, tylko to tak jed... Albo jest za duża odległość między mapami, znaczy między tymi wyspami, nie? Też tak może być, więc sobie po prostu pójdziemy, e, włożymy sobie złoto do tutaj i w sumie pójdziemy tam. Mm.
Bardzo możliwe, że jest ta odległość za duża między mapami, może też tak jest, ale... No dobra, to sobie pójdziemy szybko tam do... Um, na diamenty. Dobra, widzowie, tutaj jednak e, on przyszedł do mnie. Znaczy w sensie zauważył, że ja jestem. I po prostu bawiliśmy się tak, że no, widzi, takie duże mosty budowaliśmy, więc takie trochę mm, no średnio bym powiedział, ale no postaram się jak... Oho! No, dobra, nieważne. Kurde, niebieski przyszedł. No szkoda jednak, że e, nie lubię takiego fokusowania się na youtuberów, nie? W sensie ja wiem, że większość osób po prostu chce zabić takiego youtubera, ale no bez przesady, panowie, nie? E, I panie, bo naprawdę, żeby tak się fokusować na youtubera, w sensie rozumiem, że jestem dosyć takim mm, jednym z najpopularniejszych youtuberów z A C M C, ale no, no bez przesady, nie? E, także szybko sobie tutaj pójdziemy kupić e, wełnę, tam mieczyk i sobie po prostu tam... Aha, okej. No coś tam próbował zrobić, chociaż mu nie wyszło. Boże, kochany, dobra. Mm, trzeba będzie po prostu jednak wymyślić taki plan, że żeby po prostu jednak zniszczyć im beda, bo mnie za bardzo denerwują i chociaż też jakby to jest, e, można powiedzieć, że to jest jeden na jakby jeden na dwa, znaczy dwa na jeden, bo w sumie e, ja jestem sam, czyli jako czerwony, a no, a po prostu innych nie, po prostu inni są po prostu w parze, więc takie to też można powiedzieć, że niesprawiedliwe. O, czekajcie, zabijemy sobie tego. Aha, no dobra, jaki ja jestem, już to naprawdę. Padłem też. Ale to nic nie szkodzi. Idziemy sobie znowu do generatora i kupimy sobie... Kurde, kupiłem dwa miecze. Znaczy trzy w sumie miecze, ale to... Oho! Tutaj już widzę, że ktoś się tam próbuje dostać. Ale kurde, czekaj, bo to jest... To jest trochę niesprawiedliwe, nie? Z ich strony, bo kurde, trzy osoby się na mnie będą fokusowały. Trochę e, dziwne, bo nie mam co w tej chwili zrobić. Po prostu siedzieć w bazie. Jednak. A, i... Czekajcie, pójdziemy sobie może... Może tak. A, Czekajcie, no chodź. Czekaj, dobra, czekajcie. O, czekajcie, dobra, zabijamy sobie tę osobę. E, I sobie po prostu pójdziemy szybko. On jest sam chyba, nie? Albo nie. Czekajcie, no pewnie zostanę zabity, ale to... No... E, no jednak nie mam co jednak e, robić, po prostu tylko siedzieć w bazie, bo... No widzicie, tutaj jest na przykład, jest... Nie... No, widzicie sami, nie? Sobie po prostu zrobimy e, szybko tak, tak i kupimy sobie w razie jakiś tam miecz lepszy. Aha, okej, no jednak nie lubię takiego czegoś, że się fokusują dużo ludzi na mnie, bo to jest e, no okropne i no widzimy się na pożegnaniu. Dobra, widzę, jesteśmy już na pożegnaniu i pierwsze wrażenia jakie są, było bardzo fajne, tylko żebyście posłuchajcie, jeśli oglądacie ten odcinek, prosiłbym was o niefokusowanie się na e, youtuberów oraz e, jakieś typu e, rangi administracyjne po prostu, czy jakaś inna sławna osoba, bo to jest po prostu męczące dla mnie i ja się muszę po prostu udzierać z wami, no trzy na jednego i no to jest niefajne po prostu, więc przypominam wam jeszcze o konkursie. Na sześćset łapek robię konkurs na pięćset lucky bloków. Oczywiście sub z dzwonem, łapka w górę, no i trzeba napisać e, biorę udział. No i jeszcze wbijajcie na mój Discord, bo tam brakuje trzysta osób, tam niespełna do dwóch tysięcy osób. No i też będziecie mieli mojego TikToka e, no, w jednym komentarzu, więc do zobaczenia, pa pa.